Per.
Co?
Ciągnij mi wajch.
<laughs> Dobra.
Ty nie możesz!
<laughs> Jak przeleciał.
<laughs> Tylko nos może.
O tak.
Tak.
Jeśli nie jesteś hostem, nie możesz ciągnąć wajchi kolegi.
Nie, ale głupi.
Moja się wajcha. Moja, moja wajcha jest niedostępna.
O tak.
Ale bez sens, ale bym chciał pociągnąć wajchę w tym momencie.
Kacper. Zejdź z tego.
Czemu to się nie zapada?
Zaraz się zapadnie, spokojnie.
Nie!
<laughs>
Wyrucham cię. Chodź, chodź.
Chwila, tu masz klucz? Ja widziałem drzwi, które były zamknięte.
Terio, Terio, bierze... Kacper, bierzemy go, bierzemy go. Skacz, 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 skacz.
Skacz! Skacz! Skocz! Skocz! Skacz! Skacz! Skacz!
A, nie, to nie.
Kurde.
E, Kacper, gdzie mówię, że jest potrzebny klucz?
Gdzieś tam były drzwi, lot.
Twojej mamy!
Trzeba poszukać.
Mój ulubiony fura się, prowadź mnie!
Z chęcią. Dobra, tu nie. Tu nie. Gdzieś były. Trze- trzeba znaleźć. O! Tu są otwarte. Mamy światełko. Hmm. O, te.
Tu są zamknięte, czekaj.
Zamknięte. O.
Idziemy. Kacper, Kacper, światło jest.
<laughs> O!
Chodź. Kacper, Kacper, światło jest.
Ej, faktycznie! Jak mogliśmy je wcześniej przeoczyć? Ty śmieciu. Ty śmieciu. Może i mam szesnaście lat i demencję. Ale może i mam szesnaście lat i demencję. Kurde, tu mnie jeszcze nie było.
Halo.
Hej, a.
Kurna, tak daleko uciekałem od ciebie, żeby się teraz zgubić.
O Bobo, siema.
Czekaj, czekaj, idziemy do niego. Dario! Jest światło, czy nie? O, w dupę.
Nie.
Idzie, pójdziesz po światło, trafisz, czy nie?
Nie.
O, macie wszystko? Nice. O nie.
I chuj, lak internetu, kurwa, znowu.
Zbierać mi to.
No.
I chuj, lak internetu, kurwa, znowu. Dzięki. Czy było słychać to, co ja przed chwilą powiedziałem?
O mój Boże. O mój Boże, tak. Ojeju.
Yo, po raz pierwszy to ktoś inny jest naj, najbardziej leniwy.
Stać nas na auto. To jest najbardziej leniwy ja?
No.
E!
To nie, ty śmieciu.
O, w dupę! O, o, dobra, nieważne, nie było.
Jestem matką.
Terio!
Jestem matką. Pieniądze, dziecko czy pieniądze? Nie macie.
Co on gada, kurna. Ty, ty, mam próbówkę, mam próbówkę. Powoli możemy zacząć gotować. We have to cook! O, w dupę.
O, w dupę. O!
<laughs>
Pieniądze, dziecko czy pieniądze? Nie macie.
Nie, nie wyrzucaj tego! Nie! Nie! Nie!
Następnym razem zagramy z modami i będzie.
Panowie?
<laughs> Zrobię to.
Kasper, bierz je! Kasper!
Idźcie.
Atakuj! Atakuj!
Wiesz, zjedz je, zjedz je.
Dla kontentu!
Dawaj.
Nie na nas, debilu!
<laughs>
Oj. Ktoś umrze od tego, jestem tego pewien.
Śmieciu! Śmieciu!
<laughs>
Wywalać! Nie! Wziął mnie! Fuck.
Kasper, bo zaczynasz mnie wkurwiać.
Fuck. Ej, co jest?
Mogę ci jakoś trzepnąć czymś?
Jak nie żyje? Czy Filip nie prze...
Nie, on powinien przeżyć, przed chwilą żył.
O, że widziałem się całkiem.
No jestem tu przecież. Tam jest światełko.
Nie tam. Będę się nosił i się dobrze bawcie.
E, czy on wyleciał?
Kurwa, chyba ktoś umarł.
<laughs> Jaki debil!
Nie, bo jest zły kraj.
O, ty masz. Dwa.
Dobra, ja będę się nosił i się dobrze bawcie.
O kur...
E, czy on wyleciał?
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Jaki debil!
Nie mamy go? Jesteś mój. Chodź tu. O ty kurwa. Rzuć się na mnie, chcę latać. Siema. Zwycie Marley. Marley. Marley, bo ty jesteś bezużyteczny. Ile mam ich na sobie? Czy tylko jednego mam?
Jednego, jednego.
Ta świnia mruga!
Taś! To jest mapa natu naturalnej erekcji.
Dobra, idę, jadę moim Fiat Multiplą. Tak, to ojciec napisałem.
Czekaj, daj, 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 daj mu ugotować!
<laughs> Wyśmiecie!
O.
Jedź! Jedź!
I dobra, bo tędy chyba nie przyjadę, koledzy, jesteście za grubi.
O kur... Dziękuję za przesiadkę, do widzenia.
<laughs>
Dobrze ci idzie!
Dzięki!
Dynia za tobą!
O kurde.
Miło to słyszeć. Nie, co powiedziałeś.
Na prawo masz statek! Przed tobą jest statek!
Co?
Wydaje mi się, że mnie nie słyszał.
Poradzi sobie.
Są tutaj psy?
Policji raczej tu nie ma, stary.
W sensie... Takie... No nieważne, chodźmy. O nie, jak ja tego nie lubię.
Ta, fuck. Kończymy.
To mnie idziemy.
O!
Zawróć.
Czyli tam się nie da przejść?
No, widzisz te drzwi? Tych nie otwieraj.
Okej.
Bo to szybko jak się wydostanie, tak szybko nas zeżre. Aha.
Nie mamy chyba innej opcji, stary.
Wiesz co? Ja do pająka nie chcę, nie, nie chcę tego niszczyć, bo on się dowie, że tu jesteśmy. Ja jestem strasznie niepewna tę łopatę z moich rękach, nie wiem, czy ty jesteś lepszy. O. Słuchaj, mam do ciebie newsa. Tam na dole nic nie ma. Tu jest slime i pajęczyna. Tu jest więcej pajęczyny, a tam jest pułapka, która blokuje wejście. Chcesz łopatę? Bo w twoich rękach chyba będzie bardziej pewna.
Daj to. Dobra, potem.
Dobrze ci idzie! Powodzenia! Au!
Zostawiam was z tym fenomenem ogólnie.
O, w dupę.
Żyjesz, stary?
O, w dupę. Uciekaj!
Żyjesz, stary?
P, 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 R, P, R, P, R, P. P, R, R.
Stary, jest siekiera.
Ej.
Zostawcie mnie, śmiecie! Winda! Gdzie jest winda?
O mój Boże. Już sobie się odleciało winda z tym.
Popchnę cię, kolego.
Możecie mnie popchać. Do przodu, do przodu.
O fuck.
Nie w tamtą, gdzie jedziesz? Nie.
O fuck.
<laughs> Driving.
Filip? Fifek? Nie! <laughs> Ty śmieciu, chcesz mnie zabić? Chwila, on został na pace u ciebie, czy co? Nie!
O kurde! Nie żyjesz, Kasper?
Tak.
O, to szkoda.
Ty śmieciu.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Szukałem twojego ciała.
Moje ciało nie wiem, czy nie wpadło pod tekstury. Nie w tamtą, gdzie jedziesz?
O fuck.
Nie posionym, ałe!
O fuck.
<laughs> Kurwa, znowu ja, znowu ja!
<laughs>
Nie, stary, nie ma, mogło być gorzej.
Co ja gadam?
Mogliśmy nagrywać Valoranta, to, to już byłoby w ogóle złe.
Powiem ci, że całkiem spoko. Wreszcie miałem taki jeden dzień, na, w którym mogłem robić po prostu co chcę i mogę sobie, mogłem sobie pograć.
Ojej, Kacper, hej, hej, Kacper!
Hejka.
Czekaj, czekaj, ja może mu powiem po prostu na Discordzie.
Było.
Przy tych schodach musisz iść.
Jak wiedziałem, że żyjesz, jeszcze mi to po prostu chciał.
Terio, powiem ci, że dziękuję, że wykierowałeś nam w ogóle tą grę, bo gdyby nie ty, byśmy po prostu, wiesz, nic nie zrobili.
Tak, tak.
Jakie jezioro, co?
Terio, wierzę w ciebie, pomimo twoich umiejętności, Drive Mistrza, wierzę w ciebie.
Ja tam nic nie widzę.
Całym serduszkiem. Ej! To jest jezioro, uważaj!
Ale driver, zaparkowałem. <laughs>
Myślę, że możemy tak samochód zostawić póki co.
Fuck! Wy śmiecie! Okej, tu nie wejdę. Nie wiem zbytnio, gdzie mam ich szukać. Pewnie nie żyją. Jeszcze jest tak gęsta mgła, że nic nie widzę. O, tu coś jest.
Dzięki, miło mi.
Nieważne, co by się stało. Ała.
Tak blisko! Let's go!
O, jesteśmy na miejscu.
Zaparkowałem.
Szczerze byłem pewien, że umrzemy, ale...
Migasz auto.
Ej, chyba Kacper nie żyje. Bo mi nie odpisuje.
Czemu?
Okej. O, fire exit, dobra. Czyli muszę wyjść tym fire exitem i szukać normalnego wejścia. Czy oni żyją? Tak. Okej, wzięli światełko.
Idziemy?
O kurde! Ej.
O, jednak żyje. Wszystko okej?
Mhm.
Przed czym uciekałeś?
Niczym. Lockpicker. pięćdziesiąt procent off.
Ale masz półki, stary.
W którą stronę? Tu trzeba... Look. Co to jest? Od kiedy takie rzeczy są w tej grze? O, weszli do środka. Hejka.
Taka.
Jak się wystraszyłem, Boże. Słyszę pewne chodzenie i chyba domyślam się, kogo to jest.
No to chyba Kacper, po prostu ma dzisiaj słabe kolana, tak jakiś dzień przestrzał.
O!
Hej, Kacper!
No co?
Wybuchy. O kurde!
O!
Czy on nie żyje?
Nie wiem.
O, nie widzisz?
Czekaj.
Let's go!
O, żyje.
Czy masz jakiś skrap?
Tylko były zamknięte drzwi dalej i tylko to znalazłem.
Dobra, jak robimy? Czy idziemy po więcej? Ja mam już jechać. Jako ja będę prowadził.
<laughs> O, czekaj, może wyjdzie, może wyjdzie.
Czy Filip będzie jechał, ja będę prowadził.
O fuck!
O, żyję.
Jak tam jest?
Ja sobie całkiem tam nic nie ma, chodź, możemy pójść razem. <laughs>
<laughs>
Ja wiem, jak to tam wygląda, nie wchodzę.
Dobra, wel... Kasper, ty musisz tryhardować, ja muszę go nauczyć jeździć.
Do samochodu! <laughs> Zamykaj, zamykaj!
Zamknij mordę. Jak poleciał ten samochód. O fuck! O w dupę!
O, w dupę! Oj. Kasper, uciekaj, Kasper!
Czekaj, content. O w dupę, ale to jest duże. No Fifek to wiem, a jak się to zmienia? O. O, dobra.
A nie, nie, nie wyjdzie nam?
Ile mamy? Kwotę? Nie wyjdzie nam kwota, umarliśmy. Koniec. Spokojnie, nie pozwolę nam umrzeć.
Coś ty zrobił? Mieliśmy ruletkę zrobić, a nie na, na mapę iść.
Ale stary, my już martwi jesteśmy.
Nie. Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, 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 nie rób mu, nie rób mu, nie, mi też nie!
Kaspra bij, Kaspra zabij wpierw.
O fuck, o w dupę, o w dupę, o w dupę, otwieraj to! Nie! <laughs>
No i w dupę. Ahoj ojczyźnie, skurwysyny.
Znalazł mnie!
<laughs> Weź tu kurwa. Ej, Kasper, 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 Kasper. Czekaj, dobra, dobra. Dobra, jeżeli, jeżeli zostaniesz, to ci obie obiecuję ci... Nie, czekaj, obiecuję ci, że cię nie zabiję.
Pomóż!
Boże, nie!
Nie!
<laughs> Jak ty zdechłeś?
Ja poszedłem, utopiłem się w, yy, w ruchomych piaskach.
Aha.
<laughs> Koniec G G.
Komar mi wleciał do pokoju.
Do zobaczenia.
Przyszedłem powiedzieć słowo na N!
Nie! Furasie, nie mów słowa na N.
Nie, Kasper, nie mów słowo, no! Spokojnie, ja się tu zajmę.
Nie!
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, kurwa!